Cześć, z tej strony Grafzero vlog literacki. Ciężki odcinek się dzisiaj szykuje, ponieważ będzie o nagrodach literackich i na koniec mi się chyba trochę uleje polityki, więc no szeroko rozumianej polityki, więc jeżeli kogoś to drażni, no to z góry przepraszam, jakby się ktoś czuł urażony, no bo rozumiem, że nie wchodzicie tutaj po to, żeby jakichś politycznych wynurzeń słuchać, ale to będzie dopiero na sam koniec, więc wcześniej myślę, że może parę ciekawych nazwisk się pojawi i tak jak w tytule będzie unboxing książek z księgarni Znak. Tak, chyba tak, nawet sobie tu już nóż przygotowałem, więc będzie. Dlaczego będzie, to zobaczycie. A w trakcie filmu absolutnie nie jest to żadna reklama. Ja nie współpracuję z tą księgarnią, kupowałem, bo mieli tam akurat promocję, nie wiem, może mają nadal i mieli te tytuły, które mnie zainteresowały. A dlaczego też zainteresowały, to będzie w trakcie filmu. No i co? I chyba już możemy zaczynać. Mam tu sobie ściągawkę na telefonie z listą nazwisk i tak. Zaczynamy od Bookera, jedynej nagrody zagranicznej, o której będę mówił. No chyba Noble się w tym roku pojawią, ale to Noble jak się pojawią, no to wtedy sobie będziemy o nich rozmawiać. A zanim jeszcze przejdę do nagród, to miałem mówić o Zajdlu, który został już przyznany. Jakby ktoś nie wiedział, to za powieść otrzymał Wegner, pan Robert Wegner. Za opowiadanie, oczywiście zapomniałem, chyba pani Kisiel, tak? O ile dobrze kojarzę, ale nieistotne, o powieść chodzi, bo powieści starałem się czytać wcześniej i recenzować. I co ja o tym myślę? To jest tak, że no tak jak mówiłem, powoli staje się, czy dawno już stał się Zajdel taką nagrodą środka. Czyli otrzymują tę nagrodę książki niewybitne, ale książki porządnie napisane i takie, które naprawdę daje się czytać. I teraz tak. Dużo krytyki słyszałem, że to już coraz gorsza nagroda, że o Jezu, w ogóle co się porobiło, kiedyś to dostawały książki, a nie to co teraz. Ja zawsze mówię, w momencie, kiedy nagroda Zajdla była tworzona, to trochę inaczej wyglądała fantastyka i tak naprawdę z innych przyczyn fantastykę pisano.
Natomiast stworzono nagrodę plebiscytową. No taki był chyba pomysł od samego początku. Więc to jest zupełnie normalne, że fandom reaguje bardzo żywo na to, co się na rynku dzieje i co się w fantastyce dzieje. Jeżeli pojawiła się fantastyka rozrywkowa, to siłą rzeczy ona musi być dostrzegana i musi być nominowana i musi być nagradzana. Pytanie brzmi, czy aż tyle nominacji, czy aż tyle nagród i czy rzeczywiście ten poziom się obniża, to już zostawiam czytelnikom. No nagrodę dostała książka, która jest sprawnie napisana, nawet powiedziałbym bardzo sprawnie, z interesującym i rozwijającym się uniwersum. Szkoda, że nie Brzezińska, ale tak na dobrą sprawę, no nie ma czego chyba żałować. Zobaczymy, jak będzie w przyszłym roku, bo przyszły rok nam też dużo powie. Ciężko coś powiedzieć. No nie wiem, czy wy macie jakieś już w tym momencie książki, które uważacie, że powinny być nominowane, bo w sumie no połowa roku za nami, więc coś tam z tej fantastyki już się powinno interesującego pojawić. Ciekawe w ogóle, czy Dukaj dostanie nominację za Po piśmie. A czemu nie? Dobra, ale do tego Bookera już przejdźmy. Ja sobie zaraz na listę zerknę. Bo tak, nazwisk jest sporo, bo to długa lista i z tymi nagrodami to będą zasadniczo długie listy. Dwa nazwiska tak na dobrą sprawę mnie tutaj interesują i dwa problemy z nimi związane. Margaret Atwood i jej kontynuacja opowieści podręcznej i nowa powieść, zdaje się, pana Rushdiego. Ktoś mnie w filmie o szatańskich wersetach pouczył, że się nie mówi Rushdie, tylko mówi się Rushdie, więc mówię Rushdie. I dwa podobne w sumie przypadki. Tam jest jeszcze paru autorów znanych mi też, którzy byli tłumaczeni na język polski, ale te dwa nazwiska mnie interesują, czy one znajdą się na krótkiej liście. Dlaczego? No w przypadku Atwood problem jest o tyle ciekawy, że jeśli oglądaliście mój film o opowieści podręcznej, jeżeli nie, to zachęcam, bo uważam, że to chyba był najlepszy film, jaki ja w ogóle zrobiłem. 40 minut trwa, ale polecam. Akurat warto. To wiecie, że ja lubię tę książkę. No, co tu dużo mówić. I teraz tak, Atwood udzieliła jakiś czas temu dziwnego wywiadu, w którym między innymi sugerowała, że wpływ na zamach na World Trade Center mogły mieć Gwiezdne Wojny, więc nie wiem, czy u niej się coś złego dzieje.
Czy po prostu miała gorszy dzień, czy to niechęć do popkultury. No trudno mi tutaj jakoś wyrokować i myślę, że a jeżeli ta książka się nie znajdzie na krótkiej liście, bo Booker jednak pewien poziom reprezentuje, no to będzie znaczyło, że jednak źle się dzieje u Atwood. Jeżeli się znajdzie, to jeszcze nic nie będzie znaczyło, to znaczy, że trzeba ją będzie przeczytać. Ja mam nadzieję, że to będzie dobra powieść. Czy da się napisać dobrą kontynuację opowieści podręcznej? Da się pod warunkiem, że zapomnimy o serialu. I też mam taką trochę cichą nadzieję, że Atwood napisała tę książkę nie po tym, jak zobaczyła, ile serial zarobił, albo ile osób go obejrzało. Nie wiem, czy zarobił. Ale po tym, jak go obejrzała i zobaczyła, co zrobiono z jej powieścią. Ja taką tezę stawiałem w tym moim filmie i stawiam ją nadal, że opowieść podręcznej to tak naprawdę zapis lęków człowieka lat 80. I tak bym widział kontynuację opowieści podręcznej jako zapis lęków człowieka początku XXI wieku. A co z tego będzie, to zobaczymy. Z Rushdiem jest podobnie, bo jeśli oglądaliście mój film o szatańskich wersetach, to swoją drogą najpopularniejszy film na tym kanale, to wiecie, że ja za jego powieścią nie przepadam. Jakby ktoś oglądał, to tam od połowy mniej więcej zaczyna się o książce, wcześniej jest o okolicznościach jej powstania i o tym, co się z szatańskimi wersetami działo. Więc zobaczymy, czy on się dla mnie sprawdzi. No i to jest też chyba powrót do pisania po paru ładnych latach. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale on miał, wydaje mi się, jakąś taką dłuższą przerwę. Czas pokaże. Zobaczymy. I przechodzimy już do naszego polskiego bajorka, bo tak na dobrą sprawę to te nasze polskie nagrody mnie najbardziej interesują. Zaczniemy sobie chyba, od czego sobie zaczniemy? Zerknę na moją ściągawkę. Zaczniemy sobie, wydaje mi się, od nagrody imienia Mackiewicza. Na początku ponarzekam, a później już nie będę narzekał. To znaczy tak, no, lista nominowanych jest historia antykultury pana Krzysztofa Karonia. No, znielubicie mnie chyba za to, co powiem, ale ja jakoś gryzie mi się to całe gadanie w tak szerokim rozumieniu tego pojęcia o marksizmie kulturowym.
Dwa, czytałem też parę niezłych artykułów na temat błędów, które w tej książce zostały popełnione. Więc, no ale z drugiej strony rozumiem też o tym za chwilę zresztą, dlaczego ta nominacja się znalazła. To jak najbardziej jest dla mnie zrozumiałe. Natomiast co tam robi pan Lisicki z jego epoką Antychrysta, to nie rozumiem zupełnie. Bo teraz tak, jaka jest idea tej nagrody? Ma promować polską kulturę, tradycję, tak, chyba i tak dalej. Więc w przypadku książki pana Krzysztofa Karonia, okej, jest to dla mnie zrozumiałe. Ja się mogę z nim nie zgadzać, ale doceniam po pierwsze tytaniczną pracę, jaką on w tę książkę włożył, sukces, jaki odniósł i to, że jest to pierwsza od lat chyba po prawej stronie próba stworzenia takiej syntezy intelektualnej na taką skalę i z takim sukcesem oczywiście. Jakkolwiek bym nie oceniał jego tez, to rzeczywiście tomu muszę oddać, że wysiłek, jaki w to włożył i to, że po prostu podjął pierwszą próbę usystematyzowania pewnych zjawisk, wychodząc z takiej konserwatywnej perspektywy, doceniam, bardzo doceniam. Natomiast co mamy w przypadku pana Pawła Lisickiego? Żeby nie było, ja tej książki nie czytałem, więc nie krytykuję absolutnie samej książki. Tylko sama idea. Jeżeli to jest paszkwil na Kościół Franciszkowy, który no jakoś nie jest mi też specjalnie bliski, tak zwany oczywiście Kościół Franciszkowy, no to co to ma wspólnego z jakąś polską tradycją, kulturą, myślą, no nie wiem, no. Tym bardziej, że znam parę recenzji osób, które się naprawdę znają na literaturze i to są recenzje wręcz miażdżące. Ale rozumiem, znaczy rozumiem, no nie rozumiem, ale patrząc na poprzednie nominacje do Nagrody Mackiewicza, to mam takie wrażenie, że to jest wbrew pozorom nagroda sensowna, tylko pewne nazwiska muszą się pojawić wśród nominowanych i potem i tak z tego nic nie wynika. Więc miejmy nadzieję, że tak będzie tym razem i ten unboxing tak zapowiadany, bo on będzie przy tej nagrodzie. Tak właśnie kupiłem sobie dwie książki, które mnie zainteresowały. Nie, no nie, tutaj będę pokazywał chyba aż tak cięcia tego pudełka. Jej, jak to się w ogóle otwiera? Chociaż powinienem pewnie. Spoklejone. Zaraz ja się potnę tym nożem. Mhm. Ty. A to nie myślałem, że to aż taki trud.
Nie. Nóż zdecydowanie się nie przyda. O, tak, rozerwiemy pudełko. O, jest. Dobra. I co my tu mamy? Ależ to grube jest. Vestigia Dei to jest poprzedni rok, nominacja z poprzedniego roku, ale to akurat nie jest grube i rzeczywiście zbiór esejów. Proszę. No, wygląda całkiem ciekawie, ale to sobie na później zostawię. Pan Bartosz Jastrzębski nagrody nie dostał, ale książka mnie zainteresowała. Zbiór esejów podobno na temat tradycji. Natomiast z tegorocznych nominacji, jeżeli niczego nie pomyliłem, Jan Krzysztof Piasecki, Cegiełki i inne opowiadania. Na cegiełki składa się 11 opowiadań, z których każde stanowi osobną, zamkniętą formę. To, co jest sala, to miejsce opisywanych zdarzeń, czyli okolice Sokółki na Podlasiu, gdzie żyją bohaterowie opowiadań Piaseckiego. Zobaczymy. I tutaj właśnie to, co mnie zaskoczyło grubością, to jest też kolejna nominacja do Mackiewicza. Jezus, to jest... Aha, 500, prawie 600 stron, ale bardzo mała czcionka, bardzo mały druk. No dobra. Janusz Węgiełek, Spław. Nie ma tutaj takiego typowego blerba. Są opinie Macieja Urbanowskiego i Krzysztofa Dybciaka. Wielka powieść, taka klasyczne polskie powieści minionych epok, utwór, który będzie czytany przez następne pokolenia, na jaki czekaliśmy długo. Próba artystycznej syntezy polskości obejmującej wiele czasów i miejsc, dzieło kontynuujące wspaniały nurt epopeiczny nad Niemnem, Nocy i Dni czy nad Berezyńców. Dobrze przeczytałem chyba. No, brzmi ryzykownie, ale dlatego mnie to zainteresowało. I kto wie, czy ta książka nagrody nie dostanie, bo przypominam, że w zeszłym roku dostał pan Helak i tak, o ile się nie mylę, i książka, która z opisu wyglądała bardzo podobnie. Więc może jury też pójdzie tą drogą. No, zobaczymy. Chociaż jakiś taki zbiorek opowiadań jakby został nagrodzony, to w zasadzie czemu nie? A my przechodzimy do następnych nominacji, dlatego zerkam na ściągawkę i tu jest Angelus. I z Angelusem, moi drodzy, to jest tak, że tu będę miał prośbę do was, bo nie ma w tym momencie żadnego polskiego autora. Ja sobie mniej więcej przejrzałem te opisy tych książek nominowanych, ale szczerze mówiąc tak, to jest jeszcze długa lista, ale szczerze mówiąc niewiele one mi mówią.
Dlatego apel do Was. Ja Wam oczywiście w spis tutaj wstawiam tego, co zostało nominowane. Apel do Was, że jeżeli coś jest tam ciekawego, coś, co znacie, czytaliście, to doradźcie, po co warto sięgnąć. No bo to jest ta literatura Europy Środkowej, która przynajmniej ta współczesna, a raczej nie jest mi jakoś super dobrze znana. No jest pan Wiktor Horwat na przykład z książką Mój czołg, który miał bardzo ciekawy debiut. Z góry zaznaczam, nie czytałem, ale powieść historyczna w realiach walk, zdaje się chyba Węgrów z Turkami w epoce nowożytnej. Teraz pisze o inwazji chyba wojsk Układu Warszawskiego na Czechosłowację. Chyba tak. Jeżeli się nie mylę. No bądź co bądź okres tak zwanych demoludów. Więc też może być ciekawie. Jeżeli jakieś inne nazwiska z tych, które tam wam wyświetliłem, znacie, to podzielcie się i wskażcie, co warto by było przeczytać. A my już lecimy na sam koniec. Tak, aplikacja Gmail została zatrzymana, bo sobie na Gmailu zapisałem linki do stron z nagrodami. No właśnie, na sam koniec, bo na samym końcu mamy nagrodę Nike. Dlatego będzie o polityce. A powiem wam tak, jeżeli z tych wszystkich nominowanych, to jest jeszcze długa lista na szczęście, książką, na którą ja zaczynam tak coraz przychylniej patrzeć, jest Królestwo Szczepana Twardocha. To znaczy, że jest źle. Że jest bardzo źle. Bo tak, no kogo my tutaj mamy? Z takich rzeczy, które na mnie zrobiły wrażenie, że się znalazły wśród nominowanych. Joanna Tokarska-Bakir, Pod klątwą, społeczny portret pogromu kieleckiego. Jacek Leociak, Młyny Boże. Ja powiem wam tak, ja rok temu byłem na Litwie, rozmawiałem tam z przewodniczką, z nauczycielką historii, osobą chyba raczej nie o konserwatywnych poglądach, przynajmniej nie sprawiała takiego wrażenia, i ona mówiła tak z niejaką dumą, że my tutaj na Litwie kilka lat temu wydaliśmy taką książkę o kolaboracji Litwinów, o współpracy z nazistami, o tym dołożeniu ręki do Holokaustu. I to taka pierwsza książka u nas na Litwie. No to powiem wam, że trochę byłem zaskoczony, bo u nas średnio mamy 3-4 takie książki w roku. I teraz pojawia się pytanie, czy my aby przypadkiem nie przesadzamy? No bo myśmy Szaulisów nie mieli.
Czy ten temat nie jest już w tym momencie tak rozbity na atomy i tak przejrzany pod mikroskopem, że zaczyna się to robić bardzo na siłę? I najlepszym przykładem na to jest wcale nie pani Tokarska-Bakir, która mimo pewnych dziwnych tendencji, ja akurat tej książki nie czytałem, czytałem jedną z poprzednich, która zapowiadała się nieźle. To było tytuł mi teraz umknął, o oddziale partyzanckim, w którym no, doszło do, mówiąc bardzo eufemistycznie, do różnych takich nadużyć przy wykonywaniu wyroków śmierci. No, skończyło się tragicznie, bo ginęli prawdopodobnie niewinni ludzie. I pani Tokarska-Bakir robi z tego masakryczną i bardzo taką prostą, tępą próbę przemycenia swoich różnych tez na temat kary śmierci, chociaż to się dało w ten sposób napisać. I to by było bardzo ciekawe, takie podejście do tego, jak deprawuje kata kara śmierci i tych, którzy wydają wyroki nawet w warunkach wojennych, a może zwłaszcza w warunkach wojennych, no ale tam się oczywiście wszystkim po drodze dostaje. Kuriozalnym jest podrozdział, w którym mówi się o odpowiedzialności Kościoła, bo jeden z żołnierzy wspomniał, że przed wojną na jakimś kazaniu, nie wiadomo gdzie, bo nie ustaliła gdzie, nie wiadomo co zostało powiedziane, usłyszał od księdza, że trzeba tych Żydów jakoś odseparować, tak? Nie wiadomo, o co tam tak naprawdę chodziło, nie wiadomo, jak to brzmiało naprawdę, nie wiadomo, kto to powiedział, nie wiadomo, gdzie powiedział, nie wiadomo, kiedy powiedział, nie wiadomo, czy w ogóle powiedział, ale wiadomo, że można z tego łatkę przypiąć, tak? Więc bardzo dobrze się zaczynało, fatalnie się skończyło i podejrzewam, że z tymi okrzykami pogromowymi może być podobnie. Czytałem recenzję osoby bardzo sensownej i wcale niezorientowanej na prawo, która pokazała olbrzymi błąd logiczny, jaki Tokarska-Bakir zrobiła w założeniach, czyli że z jednej strony mamy tego tępego, ograniczonego i prymitywnego polskiego chłopa czy mieszkańca małych miasteczek, który jednocześnie jest, chłonie te okrzyki różne, które z literatury, filozofii XIX-wiecznej Europy do niego spływają i on właśnie stamtąd się nasycił tym antysemityzmem. Jak jest możliwe połączenie jednego z drugim? Nie mam zielonego pojęcia, ale najwyraźniej się udało. Ale to jest nic. To jest pikuś przy książce pana Leociaka. Zachęcam do przeczytania blerbu tej książki. I zawsze mówię, zróbcie taki eksperyment mentalny. Wytnijcie stamtąd ten kościół katolicki nieszczęsny I wstawcie na przykład jakieś organizacje, jakiekolwiek, nie wiem, gejowskie, żydowskie, no, instytucję jakąś, taką z lewej strony, nie? Bo tam jest tak, że on mówi, ja nie zamierzam być obiektywny w tym blerbie, ja sobie powybierałem sobie jakieś historyjki i tak jak z pudełka tutaj wyciągam różne rzeczy i tak sobie je opiszę. Na ile one się trzymają faktów, nie wiem, ale już samo takie założenie łączy się dla mnie z pytaniem, po co ta książka powstała? No po co? Jaki to ma sens? Bo mówię, można coś takiego zrobić z różnymi organizacjami para-LGBT przedwojennymi, chociażby na przykład z najsłynniejszym pierwszym pismem gejowskim, jakie się ukazało chyba w ogóle na świecie w Niemczech, to Das Eigene, nie wiem jak to się wymawia, A I G I E Y I E N E, które zrobiło kapitalną woltę z nurtów anarchistycznych do wspierania rodzącego się ruchu nazistowskiego, zanim ten ruch nazistowski zresztą się za nich później wziął. I o tym można przeczytać na stronach gejowskich, bo to nie jest tak, że ja coś tam sobie wymyśliłem, tylko tak rzeczywiście było. I wziąć później parę różnych innych postaci zaangażowanych w takie ruchy, pokazać ich to, co oni robili w latach 20. i 30., no to już może mniej, ale też. Tylko jaki to będzie miało sens? No przecież to będzie totalna bzdura, taka książka. A tak samo jak w tym przypadku, jak w przypadku Leciaka. W ogóle same założenia tej książki, jak dla mnie, ją dyskwalifikują. No ale niech będzie, no, ktoś tam uznał, że na długą listę powinno to trafić. Miejmy nadzieję, że na krótkiej się nie znajdzie. Więc czy stamtąd coś w ogóle miałoby sens? Trzy rzeczy moją uwagę zwróciły. No, Królestwo Twardocha. Jakkolwiek źle bym o tej książce nie mówił, recenzję pewnie widzieliście, to jednak cały czas to jest dobrze piszący twardoch. No, znaczy twardoch z dobrym piórem, o tak bym powiedział. Twardoch, którego się dobrze czytało, więc jeszcze bym się na to jakoś zgodził. Kto mi tutaj zwrócił moją uwagę? Małgorzata Rejmer, Błoto słodsze niż miód. Ja bym o Albanii te reportaże, mimo że za reportażami nie przepadam, z chęcią przeczytał i myślę, że to może być naprawdę porządna książka. Kto jeszcze? Rozśmieszył mnie Lipszyc ze swoją książką Czerwone listy, eseje frankistowskie o literaturze polskiej. Tak czytam, że Lipszyc pisze o przyznawaniu się do frankizmu w Polsce. Mówię, wow, eseje jeszcze? Mówię, co jest grane? Dopiero potem się zorientowałem, że to nie jest o generale Franco, tylko o Jakubie Franku. Jakkolwiek na tę chwilę to To jeden i drugi wydaje mi się bardzo interesującą postacią. Tak, no, taki czeski błąd, że tak powiem. Nie, czeski to chyba przejęzyczenie. O, to freudowska pomyłka była. Na pewno tak. Marek Bieńczyk, myślę też mógłby być ciekawy, ten jego kontener. I przede wszystkim, ale umyka mi to jedna książka, o której myślałem, żeby wam o niej powiedzieć i teraz nie mogę jej na liście znaleźć. Marcin Król do nielicznego grona szczęśliwych. No nie jest to pan na pewno z mojej bajki ideologicznej, ale jeśli ktoś się bierze za taką próbę eseju spojrzenia, dostrzeżenia tego, co się dzieje w ogóle z Europą i ugryzienia jej z takiej no, neoliberalnej strony, tych klęsk, które na Europę spadają, to jednak w takiej formie intelektualnej ja bym to z chęcią przeczytał. Nawet gdybym miał zrobić z tego recenzję, która byłaby polemiką z tym autorem, to gdyby nawet tutaj były same takie książki jakby ideologicznie, ale w ten sposób pisane i jakby wychodzące z taką próbą spojrzenia na rzeczywistość, rozliczenia się z historią, to inaczej byśmy rozmawiali i tego ulewania się mojego, które przed chwilą słyszeliście, by pewnie nie było w ogóle. No a tak to z góry przepraszam, jak ktoś się poczuł, nie wiem, dotknięty, urażony, czy co tam. Zobaczymy. We wrześniu będą już krótkie listy. Nie wiem, czy chyba nie będzie sensu miało nagrywać filmu i komentować tych krótkich list, ale przy nagrodach albo na fanpage'u, albo tutaj na filmiku będę komentował. Czas widzę, że powoli dobiega końca, więc co za, nie wiem, w tym tygodniu może się jeszcze uda nagrać filmik. Chciałbym wam recenzję Serotoniny wrzucić Houellebecqa, bo przeczytałem i myślę, że może nie będę miał do powiedzenia aż tak dużo, jak wydawało mi się na początku, że będę miał, ale jednak warto by było o tej książce powiedzieć. Recenzja się już pisze, jak się napisze, to wam ją nagram i wrzucę też na Lubimy Czytać pewnie i będziemy sobie wtedy o serotoninie rozmawiać, bo chyba jest o czym. To co? No to do zobaczenia. Mam nadzieję, że tym razem w tym tygodniu to był Grafzero, vlog literacki o książkach, o literaturze, o kulturze.